Proszę Państwa, proszę Państwa, jeszcze 15 km i będziemy w Polsce. Jest trzecia pięć. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Coś z tego wyniknie. Ogólnie 55 km do celu. Także już dociśniemy do końca i idziemy w Kimkę. Zrzutkę mamy między 9 a 10, także jeszcze się wyśpię. No, tak z 5 godzinek można się spokojnie ciepnąć spać. Ryba właśnie wjechał do Polski i nas rozłączyło. Także elegancko. O, właśnie dzwoni. Jeszcze, proszę Państwa, 1,5 kilometra i będziemy w Polonii, w Polandii. W najlepszym kraju na świecie, bo naszym ojczystym. I zaraz wjedziemy do Polski. Jeszcze kilometr. Tutaj jest rondko, za rondkiem jest wiadukt i po drugiej stronie już jest Polska. Nasza ojczyzna. Co oni tu śpią? Tacho zmieniają, że kraj. No, powiem wam, że już mi się tak nie chce. Ale jak sobie pomyślę, że zostało tylko 35 km na miejsce i mogę spać 5 bitych godzin, to sobie myślę, że warto się poświęcić i podjechać jeszcze ten kawałek. Stoją pany po lewej, stoją pany po prawej.
Po polskiej stronie też będą stali. No to jesteśmy w Polsce. Cieszyn! <laughs> Ha, ha, ha! W domu. Nareszcie, nawreszcie w Polsce. A, stoją po drugiej stronie też tutaj po naszej. Stoją pany. Kogoś zatrzymali, czy tylko tak se stoją i gadają? Tak se stoją i gadają. 35 km, proszę Państwa, zostało nam. No to ja się z wami pożegnam. Podjadę na firma. Tam jest taka stacja benzynowa moja. I idę w kimkę. Chyba że wam jeszcze powiem dobranoc, jak już stanę na parkingu. No może tak zrobimy. Dobra. To kochani, w takim bądź razie być może do później. A jak nie, to do rana. Wszystkiego dobrego. No kochani, jesteśmy na stacji mojej. Idziemy spać. Także dobranoc wszystkim życzę bardzo i do usłyszonka rano. Wszystkiego dobrego. Pa, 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 pa. Tu jest stacja, o. Tak się musieliśmy schować, żeby nie zawadzać. Także dobranoc. Para, pa, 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 pa. Dobra, panocki. Mamy hot doga. Mamy kawę. Mamy załatwiony kibelek. Trzeba jechać. Tutaj mają awarię Eurowaga, to się nie zatankujemy. A mamy 18 km do cela. Więc jakby to powiedzieć... O, stuko. Jakby to powiedzieć...
Jakby to powiedzieć, trzeba jechać. Jak to się mówi, nie ma lekko. Moment, bo was poprzestawiałem wczoraj. Dobra. <laughs> Dzień dobry! <laughs> Dzień dobry bardzo. Proszę Państwa, słoneczko świeci. Znowu mi się ropa na dziąśle zbiera. Kurde. 3 dni jest ok i znowu. 3 dni jest ok i znowu. Nie wiem, co mam zrobić. Wyciąć wiosło, czy co? A to takie wkurzające, przeszkadzające jest, no nie? No. Kochani, mili moi. Trzeba wam będzie jakieś świąteczne życzenia jeszcze złożyć i noworoczne normalnie. Ja to nie wiem. Chciałem jedną zwykłą bułkę sobie kupić. Bo mam tu jeszcze konserwę rybną. Ale nie ma samych bułek, są tylko hot dogi. No to kurde. Trudno się mówi. Łodzie panie, jak słoneczko świeci. Aż we włoczy drapie. 9:30.
Dojedziemy, zrzucimy, zatankujemy. Ruda Śląska. Ruda Śląska to znaczy Ruda ze Śląska, tak? Także jeszcze do Rudej ze Śląska. I do domu. Do domu. Normalnie. Aż się nie mogę tego doczekać. A już myślałem, że będę Straż Graniczna mnie gdzieś tutaj ściągać. Tak jechał i motał tym kierunkowskazem. Ale zobaczymy. Kochani moi mili drodzy, odezwę się później, jak już będę bliżej rozładunku, bo tak rozmowa mi się nie klei, bo hot doga obgryzam. Proszę Państwa, wracamy na bazę, zrzucone wszystko. Spadamy się do domu. Do domu. Zezremy coś. I trzeba jechać, proszę Państwa, do Krakowa na zakupy. Jak to mówią, będzie co robić.
Będzie co robić, proszę Państwa. No i tak to jest, proszę Państwa. Słoneczko świeci, 10 stopni, było 14 wcześniej. Zrobili wreszcie tą zwężkę tutaj. Ale żeby to jakoś super było teraz po tej naprawie, to bym nie powiedział. O, święta, proszę Państwa! Święta będą. 2 tygodnie wolnego. Nie wiem, co z tym czasem będę robił. <laughs> To jest kilka rzeczy do zrobienia, jest do ogarnięcia.
O, jeszcze prezenty trzeba kupić. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobię i kiedy. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Ech, dobra, kochani, bo zanudzam. Chciałbym wam życzyć wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, wszystkiego co najlepsze i dużo radości, dużo zdrowia, dużo pomyślności, dużo kasy i wszystkiego, co sobie życzycie najbardziej, żeby wam się marzenia spełniały. A tymczasem ja dzwonię zaraz do żony, bo trzeba się ogarniać i jechać na zakupy, porobić wszystko przed świętami, jeszcze trochę rodzicom pomóc, pogotować rzeczy, porobić, jest roboty. Także dobrze, że jestem w miarę wyspany. No. Ropnia na dziąśle se przebiłem językiem. Udało się. Także jakoś to będzie. No i co? No i do następnego kółeczka. Wyruszamy po 6 stycznia. Wszystkiego dobrego. Para pa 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 pa.